Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami dwunasty materiał z gry Kingdom Rush Origins, dokładnie tak, przed nami nowa, trzecia i prawdopodobnie ostatnia fabularna kraina w tej grze, ponieważ mamy tutaj, no jest to, ostat-, jest to po prostu ostat-, ostatnia kraina, no co mogłem więcej powiedzieć. Oczywiście nie jest to ostatnia sekcja z misjami, bo jak w każdym Kingdom Rushu mamy zawsze jakieś misje dodatkowe i w tym wypadku jak przejdziemy tutaj, to z tego co pamiętam, gdzieś tu nam się powinny po-, o-, odblokować chyba trzy misje z tego co pamiętam. Tu nam się powinny dwie odblokować i tu w ty-, tutaj się powinien w tym wulkanie pojawić dwie misje. Nie wiem, może jeszcze są jakieś, o których nie wiem. <clears throat> Ale dzisiaj mamy pierwszą misję już w nowej, ostatniej fabularnej krainie, e, czyli jeśli chodzi o główną tutaj linię fabularną, e, w Origins. E, gramy, moi drodzy, chyba wrócę sobie do Rexona, bo mi się bardzo ta postać podobała, ten insta-kill jest naprawdę fajny, więc ja sobie chyba do niego tutaj wrócę. Mm, ewentualnie Denasem może zagramy, bo miały być live'y, e, ale, ale dobra, zagrajmy Denasem, on tu widzę, że kogoś przywołuje. Um, wiecie co? Mm, ulepszmy go tak porówno, nie wiem, cokolwiek. <laughs> Nie chce mi się tego czytać. Gramy, moi drodzy, pierwsza misja w nowej krainie The Ascent. To oczywiście to mnie nie interesuje. Jedno co wiemy na temat tej krainy to jest to, że jest ona w dużej mierze związana z pająkami. A tu widzę chyba pierwszą... E, to chyba była jakaś ciekawostka, nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, bo pewnie znowu tutaj ominę dwie rzeczy, a wy o, nim mi, wy o nich mi wspomnicie w komentarzu. Moi drodzy, jeżeli jesteście nowi na kanale i wam się podoba, zapraszam was do subskrypcji kanału. Chciałbym już osiągnąć próg tysiąca subskrypcji. E, No i oczywiście, jeżeli, mm, jeżeli macie jakieś dla mnie porady, powiedzmy jakie rzeczy, których ominąłem na przykład tutaj w tym filmie, jeśli chodzi o znajdźki, czy jakieś inne pierdoły, e, albo macie jakieś propozycje, jakieś pytania, m, propozycje gier, które mógłbym nagrać, zapraszam was do sekcji komentarzy na dole, możecie spamić w komentarzach, co chcecie w związku z tymi tematami, które, o których wcześniej wspomniałem. No i Denasa, moi drodzy, stawiamy sobie tutaj. No i idą haraserzy i idą e, jakieś skorżary. To są chyba te, ci, ci przeciwnicy, którzy... E, e, to są ci przeciwnicy, ci fioletowi tacy, co sobie z takimi ostrzami chodzą. Wybaczcie mi, moi drodzy, że wczoraj o godzinie dwunastej nie było filmu. Znaczy wczoraj, dzisiaj, kiedy ja to nagrywam. No, nagrywam to, jest aktualnie dwunasta czterdzieści siedem, jest prawie pierwsza w nocy, siódmego stycznia, więc ten film prawdopodobnie widzicie za jakieś siedem godzin od, od momentu, kiedy to nagram, czyli o ósmej. Wybaczcie mi, że wczoraj o dwunastej nie było filmu, ale e, no po prostu jakoś mi się ten Kingdom Rush przejadł na jakieś parę chwil. E, ale e, oczywiście nie będę tutaj robił sobie jakiejś przerwy pięciotygodniowej, tylko jak już jesteśmy na dobrej drodze do jego skończenia, to skończmy go i, i będzie najlepiej dla, dla wszystkich. <laughs> E, widzę tutaj, że jest coś na wzór teleportu. Ja już jestem w stanie to przewidzieć, pomimo tego, że nie grałem w to, to, to już takie rzeczy mieliśmy w jedynce, takie rzeczy mieliśmy w dwójce i jestem w stanie po prostu e, mm, stwierdzić, że to prawdopodobnie może teleportować przeciwników tutaj. A to, e, czekajcie, to, nie wiem, może albo tutaj gdzieś będą wchodzić. No patrzcie, tu są dwie ścieżki, a tu głównie raczej będą wchodzić, no chyba że tu będą wchodzić i tu będą wychodzić, albo tu będą wchodzić, nie wiem, tu będą wychodzić. No wiecie, możliwości jest multum wręcz. No to chyba, mm, no kurde, no nie wiem, wam powiem szczerze. Będziemy haraserzy, to wiecie co? Zbudujmy maga. Najwyżej będziemy poziom powtarzać. Zawsze przy każdym, em, przy każdym odcinku mam zawsze w zanadrzu dwie próby powtarzania levela. Jeżeli by mi się to nie udało, no to bym odcinek zakończył, ale zawsze jeżeli mi się coś nie uda, to mam jeszcze, w sensie tak sobie wiecie, przyrzekłem, że zawsze przynajmniej te dwie próby jeszcze następne będę podejmował, żeby nie było, że jakiś failowy odcinek wam wrzucę, no bo Kingdom Rushu to lepiej wolę zachować to, że w jednym odcinku robię jedną udaną misję. Ale dobra, koniec gadania, tylko ulepszamy tą wieżę i puszczamy wreszcie przeciwników. Czwarta minuta, ja się rozgadałem aż do rozpoczęcia poziomu. No i dobra, są tutaj nasi koledzy, <clears throat> którzy tak, najlepiej, żebym Wildmaga tu zbudował moim zdaniem, bo on tutaj no bije obrażenia, aha, oni są odporni, oni są, dobra, wiecie co, tu postawimy baraki. Dlaczego? Gdyż ponieważ, wow, ale zajebiste, podoba mi się już ta jego umiejętność. Lubię, jak jest dużo, którzy, dużo ludzi, którzy, oh fuck, oh fuck, i to jest właśnie to, o czym mówiłem wcześniej. To jest to, o czym mówiłem wcześniej. Trzeba nie dopuścić ich tutaj po prostu. Nie wolno im się tu dostać. Trzeba tu postawić stanowczo baraki i je jeszcze ulepszyć. No i tutaj oni będą wchodzić i prawdopodobnie mogą jeszcze tędy wychodzić, więc no powiem wam, że jest nie za ciekawie. Tu by się jeszcze przydało coś postawić, tu by się przydało w ogóle z pioruna do nich walnąć. E, a tutaj możemy w tym miejscu postawić łucznika, który będzie wiadomo bił. E, o właśnie ten, ten rodzaj łucznika. Tu postawimy sobie tych. No i proszę bardzo, ktoś się teleportował. No i idzie na górę. A, ja mam tu takie kryształki, które zamrażają. Dobra, rozumiem. Się tak zastanawiałem, co to są za kryształki. O, widzę, że jest tam nieciekawie dosyć na górze. I to jest ten problem.
Trzeba będzie... Aj! Dobra. Już mi nie przejdą. Kurczę, nie wiem, czy to było do dobrze tego maga, te, tego łucznika stawiać, gdyż ponieważ... Um, wiecie co, ja bym tu druida postawił. E, bo druid mm, zrespi tego niedźwiedzia, nie? I bym postawił faktycznie tego druida tutaj. Dobra, jeden mi tam przeszedł, ale to nic. Będzie dobrze. Będzie dobrze, będzie dobrze. Tu może, może... Ach! Nic, nikt mi nie przejdzie, nie ma takiej opcji. Nikt, dobra. Proszę bardzo. Aha. To mamy jakiegoś nowego... A, Razorboar. No dobra. No spoko. Mm, dobra, nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby tu tego maga stawiać, ale trudno. Nie będę nad tym ubolewał, tu postawię druida. No bo oni wszyscy się tu będą kumulować, jak tu będą baraki, to druid będzie ich obijał, tak samo tutaj, nie? Mm, no i tutaj też bym poszedł w tego druida jednak. A tu może maga postawimy, albo też łucznika, zobaczymy. Jest bardzo mało miejsc na wieży, to mi się nie podoba w ogóle. Mam nadzieję, że się to uda przejść na te trzy gwiazdki, żeby można było później robić he he heroiczne e, challenge. Ale on jest naprawdę bardzo mocny, on tutaj magik by się przydał na niego. Chyba tak zrobimy właśnie. Dobra. No i tutaj oczywiście to, co wcześniej mówiłem, czyli... No chyba, że to zrobimy. Nie no, przecież musi to trafiać tutaj. Nie wiem, czy to była dobra taktyka, to co tu zrobiłem. O Jezu, o Jezu. Dużo ich, naprawdę bardzo ich dużo. Nie podoba mi się to. No, mamy te Thunderbolty, ulepszenie do tych Thunderboltów. Teraz widzę, jak to działa. Nie wiem, to my chyba ostatnio odblokowaliśmy, nie? To ulepszenie dla Thunderboltów. Oho, jakiś nowy przeciwnik. Twilight Evoker. O, duża odporność na magię, czyli nie przejdzie tędy. Ale mamy tego, nie? Powinien jako tako dać radę. Podgłośniłem wam trochę grę. Wydaje mi się, że była lekko za cicho. Ale szybko, szybko pada od tych moich rycerzyków, z tego co widzę. Znaczy, dobrze ich obijają.
Wyda- opłacałoby się właśnie każde baraki ulepszyć, żeby oni z tego łuku strzelali.
By the light of the moon!
No i w sumie najlepiej każdego podwójnie ulepszyć. To wiecie, druidzi, druidzi to będą spoko, gdyż ponieważ e, pająki, oni się kumulują wszystkie w jednym miejscu, jak oni są wstrzy- one mają ba- bardzo mało życia, a większość pająków jest odporna na magię, a druid właśnie jest najlepszy do tego. I to jeszcze ten druid, nie? Tak przynajmniej ja myślę. Może wy mielibyście jakiś lepszy pomysł na te levele, no to wiadomo, piszcie w komentarzach. Ja może w przyszłości się zastosuję do waszych porad. Co tutaj najlepiej budować. Na razie idzie dobrze. Mamy jedno życie tylko straciliśmy, ale z tego co wiem, przy, jak stracimy e, trzy życia, albo nie, cztery, cztery życia, to wtedy już na dwie, o dwie gwiazdki walczymy. Jeśli mamy siedemnaście żyć, e, to jeszcze jest w miarę dobrze. Przynajmniej tak myślę. Wydaje mi się, że Vengeance jeszcze tak... W, w, znaczy Vengeance na pewno wiem, że jak, chyba jak, jak już mamy siedemnaście, to jest źle. Bo jeszcze jak ma, mając osiemnaście, to jeszcze jest git. A w tych pierwszych Kingdom Rushach było tak, że jeszcze jak mieliśmy siedemnaście, to było git. Wiecie chyba raczej o tym, o czym mówię. Tutaj siedemnaście żyć. I żeby nie było, że nie, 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 nie przestawiam bohatera, bohater akurat stoi tutaj, a tu się najwięcej dzieje. No pięknie, wszyscy... Jezu, tysiąc osiemset kasy tak szybko zarobiłem? Czy ja wcześniej po prostu tej kasy nie wydałem? No wam powiem nieźle. O, nie, niezły ten kryształ. No znowu. Znowu. Dobra. Proszę wybaczyć wszyscy pani... Proszę wybaczyć wszyscy fani... A wszyscy fani tutaj Weirdwooda. Ale ja uważam, że tutaj lepsze, lepsze będzie to rozwiązanie. Może nie będą bić jakoś super dużo, ale będzie raczej dobrze.
Swords ready!
I left no heirs.
Wiecie, ja uwielbiam wszystkich bohaterów i wszystkie wieże, które coś przywołują. To jest zajebisty, jest taki, jest taki dodatkowy barak, czasem trochę mocniejszy, czasem słabszy. No i jednak, wiecie, to troszeczkę spowalnia ich dojście do, do, fina-, do tego, do wyjścia z tutaj, żeby życie stracić. E, bo wiecie, macie, więc ja mam na przykład straszną, straszną podzielność uwagi. Jak wi-, jak widzę, że jest jakaś postać, którą, albo ulepszenie do postaci, które coś przywołują, to ja zawsze je ulepszam, żeby jak, najba-, jak najwięcej i jak najbardziej przeciwników spowolniać, żeby mieć więcej czasu na myślenie, co w, w danej sytuacji zrobić. Stąd jest, jest moje zamiłowanie do wszystkich bohaterów i wież, które coś przywołują, tam gdzie jest napisane summon. Bo to oczywiście gra jest po angielsku tylko i wyłącznie. E, nie ma polskiego języka.
I left no heirs.
E, I jak coś przywołuje, no to wiecie. To jest pe-, to jest właśnie pewne, że mm, biorę zawsze niedźwiedzie, niedźwiedzia. A to już dochodzi, dochodzi prawie do końca tego poziomu. Może tu ulepszę tego maga, żeby coś tam robił więcej, nie?
Swords ready!
Szkoda, że nie mogę jak w Alliance tutaj prze-, przesuwać tych mobków. Było fajne nawet.
Queen!
<clears throat> Teraz patrzcie na to, jakiego suchara im zrobię. <laughs> Patrzcie, ile tu, tu, tu tych ludzików jest. Jeszcze to im dostawię. Oho, oho. O właśnie. Tego się można było wręcz spodziewać. Pięknie. O, tam jest jakaś małpka. To jest Król Julian! Nie, to nie jest Król Julian. Lemur. I like, I like to move it, move it. No. I like wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Ciekawe czy... Ej, wiecie, wiecie co byłoby fajne? Bo wiecie, wyszło dużo tych platformówek na podstawie jakichś filmów. Na przykład e, Epoka Lodowcowa. Na podstawie właśnie bajki wyszła platformówka. Toy Story wyszło, co nie? E, brakuje jakiejś platformówki, gdzie gramy kurwa królem Julianem i skaczemy na przykład, albo coś robimy, nie?
To by było zajebiste. Może nie, nie do końca była to jakaś platformówka w stylu takiego Kangurka Kao, ale coś tego typu właśnie związane z Królem Julianem, Maurice'em, albo w ogóle z Pingwiny z Madagaskaru. Przecież to by było zajebisty pomysł na zrobienie gry. Jeszcze, jeszcze tego brakuje. Jestem fanem Pingwinów z Madagaskaru. Może nie samego filmu, nie, nie samej bajki Madagaskar, bo szczerze zawsze wolałem oglądać Pingwiny z Madagaskaru na, na no po prostu na jak cyfrowy Polsat to się mówi, coś takiego. No po prostu wiecie, na tych programach, kanałach i tak dalej. Pingwiny z Madagaskaru, jakoś za Madagaskarem samym nigdy nie, przypona, nie, prze, nie przepadałem.
For the prince!
A ten co się stanie, jak mi przejdzie trzy tylko? On jest odporny na, on jest odporny na pancerz. Znaczy na... Tego trzeba było sprzedać i dać tu maga.
I've got that tower.
Clear your mind.
No strasznie wolno pada, nie wiem, o co chodzi.
Song of death. Bow before
Aha, Boże, ja tego Denasa, Jezu, już widzę waszą minę tutaj. Czemu ty tego Denasa nie przestawiasz? Ja się właśnie sam sobie zadałem to pytanie. Ale mocny ten boss. Możecie mi razu w komentarzu napisać, czym go najlepiej zabijać. Dużo porad naprawdę od was dostaję, <laughs> więc, więc no. Postaram się te, te, te filmy nagrać na tyle, żeby wrzucić je jednocześnie przed jeszcze tam wygraniem tej krainy przeczytać wasze komentarze. Więc no, udało nam się ukończyć ten etap na trzy gwiazdki. Co byśmy mogli sobie tu ulepszyć? Druid, atak range. Idźmy w tych druidów. E, nie mamy żadnej nowej postaci. Wez... O Jezu, wszystko to już... Ty, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jedna, dwa na... To jest, to jest dziesiąty, tak? Nie, to, to jest jedenasty. Jedenasty. To jest pięć, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty. Czyli na piętnastym dopiero już nowe, wszystkie nowe postacie się odblokowują. Patrzcie. Vez'nan, Xin, Phoenix, Durax, Lyn, Bruce, Lilith, Wilbur i Faustus. Pisaliście mi, że Phoenix i Wilbur. To jest to.
Ale Faustus, o Faustusie też dużo dobrego słyszałem. Ale przetestujemy ich wszystkich tak czy siak, więc to jest, to już będzie do mojej opinii na może live'ach. Albo tutaj przetestujemy ich, no na pewno chciałbym ich testować więcej. Ale dobra, moi drodzy, to będzie na tyle w tym odcinku z Kingdom Rush Origins. Mam nadzieję, że wam się podobało. Od razu nagrywam kolejny odcinek, żeby, jakby wiecie, wrzucił się o tej godzinie dwunastej. No i moi drodzy, będę oczekiwał na wasze komentarze i po tym drugim odcinku, po komentarzach już nagram ostatnie odcinki. Ostatnie dwa odcinki do finału, więc te komentarze, które pod tym filmem i kolejnym napiszecie, to już będą ostatnie, do jakich się odniosę. Prawdopodobnie w całej, w całej linii fabularnej. Mówię tylko o linii fabularnej. O tych etapach jeszcze nie mówię, bo to nie jest koniec serii, nie? Tylko mówię o tych etapach. Więc dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć!